Woda. Tak powstaje woda. Woda do picia. Woda, której nie musimy topić na gazie, dzięki czemu będziemy mogli szybciej zagotować wodę i na dłużej nam starczy gazu. Idziemy dalej. Kolejne rezerwuary wody. Proszę, jak pięknie sprawdzają się fartuchy śnieżne. Wody już jest tu mnóstwo. Oj, woda nam zaczyna uciekać. Trzeba się za nią zabrać. Tu jest kolejny rezerwuar wody. I tu jest kolejny rezerwuar wody.